Od początku tego roku ratownicy medyczni stacjonują w nowej siedzibie. Z ulicy Sobieskiego przenieśli się na teren szpitala Dziekanka, gdzie mają do dyspozycji ponad 100-metrową część socjalną, a także w drugim budynku część techniczno-gospodarczą.
Myślę, że ta nowa siedziba to dobry wybór. Przede wszystkim mamy długość umowy, bo mamy na 10 lat podpisaną umowę ze szpitalem Dziekanka i tutaj dziękuję przede wszystkim dyrektorowi Dziekanki oraz zarządowi województwa wielkopolskiego, który przychylił się do tej naszej prośby, a więc spokojnie 10 lat, a nie tak jak poprzednio, że co roku musieliśmy odnawiać umowy. To jest pierwszy duży argument. Drugi, w końcu samodzielny miejsce, możliwość do bezpiecznego dojazdu, bo wyjazdowo są 3 trasy stąd. I myślę, że te warunki po prostu naszych ratowników no, znacznie się poprawią. O to też chyba chodzi, żeby byli w komfortowych warunkach, tak aby ta ich ciężka praca była, mogli do niej przystępować w sposób wypoczęty, bezpieczny, tak aby dojechali do pacjenta. Myślę, że to dobre rozwiązanie, że dzisiaj znajdujemy się tutaj. Co prawda też powiat poniósł koszty około 460 tysięcy złotych, ale patrząc na ten czynsz, który płaciliśmy do tej pory prywatnemu operatorowi, to w ciągu 3 lat nam się to po prostu zwróci. Także myślę, że również finansowo jest to dobry wybór. No, chciałoby się oczywiście mieć tutaj jeszcze lepsze warunki, więc myślę, że na razie warunki będziemy poprawiali poprzez chociażby zakup kolejnych karetek, bo na ten rok przewidziany jest zakup kolejnej karetki dla ratownictwa, więc myślę, że również ten transport znacznie się poprawi, a co za tym idzie, bezpieczeństwo naszych mieszkańców powiatu będzie znacznie wyższe.
Po tym, jak wyoutsourcowaliśmy transport sanitarny na zewnątrz, tak naprawdę potrzebujemy lokum dla 6 ratowników, bo mamy tutaj 3 karetki, każda ma 2 załogi, to jest 6 osób i dla pani sekretarki tutejszego zespołu. No i szukaliśmy takiej alternatywy. I jak ja tutaj przychodziłem do pracy, takim podstawowym pierwszym pomysłem była siedziba przy ulicy Świętego Jana, czyli tam, gdzie szpital ma administrację i ma poradnię. Natomiast tutaj problemem była jednak gęstość zabudowy i to, że karetka jeżdżąca na sygnale stanowiłaby w tych zabudowaniach w centrum miasta spore utrudnienie. Tak naprawdę nie ma w Gnieźnie takiej lokalizacji jakby powiedzmy bezkolizyjnej, takiej, która by była najlepsza. Z tych wszystkich dostępnych, które analizowaliśmy, to ta na Dziekance wydaje się najbardziej optymalna do naszych potrzeb, też pod kątem kosztów, jakie musieliśmy ponieść na modernizację i z tego uważam, że to usytuowanie tych zespołów, możliwość wyjazdu praktycznie z trzech stron, No to jest najlepsza lokalizacja z tych, które gdzieś mogliśmy pomyśleć, gdzie to pogotowie mogłoby mieć swoją stałą siedzibę. Tam, gdzie my funkcjonujemy na co dzień, miejsca na zespołu ratownictwa nie ma. Czas dojazdu praktycznie jest podobny, nie mamy różnicy. Tak, wyjazd karetek mamy z trzech stron. Podstawowy jest w ulicy Orzeszkowej, w ulicę Poznańską, a też można korzystać z wyjazdu na Koszczewskiego. Dzisiaj mamy 7 stycznia, ratownicy tutaj funkcjonują 7 dni i oni tak naprawdę muszą dzisiaj rozpoznać, jak to wygląda tutaj w terenie, gdzie jest największe obłożenie, w których godzinach, tak żeby zawsze wybierać tą drogę najkrótszą do pacjenta.
Jeżeli chodzi o pomieszczenia socjalne, to jesteśmy w pełni zabezpieczeni. Dla każdego ratownika jest miejsce wypoczynku, jest miejsce, aneks kuchenny, gdzie można przygotować posiłek i ten posiłek spożyć. No, oprócz tego zrozumiałe, że łazienki i prysznice. Oprócz tego mamy jeszcze miejsce w drugim budynku, ale jest to miejsce techniczne, gospodarcze, do trzymania dodatkowego sprzętu, dodatkowych leków. To jest to, czego nie mieliśmy na ulicy Sobieskiego w hotelu Nest, bo tam wspomagaliśmy się kontenerami, w których trzymaliśmy ten sprzęt. A tutaj mamy jednak to zapewnione w budynku i nie musimy używać dodatkowego ogrzewania czy dodatkowej infrastruktury, żeby te pomieszczenia utrzymać. Ta nowa lokalizacja dla pacjenta tak naprawdę nie wprowadza żadnych zmian, dlatego że system ratownictwa działa w ten sposób, że zawsze do pacjenta przyjeżdża karetka, która jest najbliżej. System wspomagania dowodzenia wskazuje dyspozytorowi karetka, która jest najbliżej. Tutaj plus, jaki jest na Dziekance, jest taki, że mamy wylot na dużą trasę, na ulicę Poznańską, tak, dwukierunkową. Możemy udać się w kierunku Eski, tam gdzie jest prawdopodobieństwo dużego wypadku drogowego, a także w kierunku miasta, ale mamy też dobre połączenie ze szpitalem 3 maja. Wystarczy przeskoczyć przez wiadukt i jesteśmy już w szpitalu na miejscu. Z Dziekanki mamy możliwości wyjazdów nie tylko na ulicę Poznańską, ale także na ulicę Elizy Orzeszkowej. I mamy jeszcze dodatkową awaryjną bramę, której możemy używać jako trzeci wyjazd i uznajemy ten wyjazd jako ten element infrastruktury krytycznej. W razie gdyby stało się coś niepokojącego i oba wyjazdy byłyby zablokowane, to mamy jeszcze alternatywę.
Na terenie powiatu gnieźnieńskiego jest 6 zespołów ratownictwa medycznego, z czego 3 stacjonują w Gnieźnie.